Aisza, żyjesz tam?
O nie!
Wstawaj już! Ćwicz i pomagaj.
Tak przeszkadza mi ten brzuch. Jak myślicie, damy radę zebrać 1 000 000 złotych? Nudy, same nudy. Ani na dwór nie można wyjść pobawić się, ani z przyjaciółmi się spotkać. Mam zły nastrój, tylko słodycze mogą mi go poprawić. Taka głodna jestem. Tam? Anielka. Aniela do mnie dzwoni? Cześć, Aniela.
Hej, Aisza, co tam u ciebie słychać?
A, nic takiego. Nudzę się, jem sobie. A co u ciebie?
Słodycze jesz? Ja jestem trochę przeziębiona, jem marchewkę. Samo zdrowie.
No, dużo mam słodyczy, zaraz ci pokażę. Tylko usiądę dobrze.
Ja tu sobie ćwiczę, zobacz, jaką mam koszulkę.
Uwaga, akrobatka. No nieźle, nieźle. Ja tam wolę słodycze. Od marchewki zaraz ci pokażę, ile mam słodyczy. Widzisz wszystko?
Ale dużo słodyczy to nie jest zdrowe, wiesz? Ruszasz się chociaż trochę.
Oj, tam po co?
Jak to po co? Dla twojego zdrowia.
Ale ja i tak ładnie wyglądam.
Nie mówię ci, że źle wyglądasz, tylko to chodzi o twoje zdrowie. Rozumiesz?
Tak, rozumiem. Rozumiem, rozumiem.
Już, Aisza, postanowiłam, zostanę twoją trenerką.
Moją trenerką? Ale taką prawdziwą?
Tak, będę twoją trenerką przez kamerkę.
Wow, no dobra, okej. Ojoj. Co mam robić? Jeść?
Pierwsze, co musisz zrobić, to schować te wszystkie swoje słodycze.
Schować słodycze? Okej. Już, już, sekunda. Moje słodycze kochane. Już jestem gotowa. Teraz mów, co mam robić?
Teraz masz zrobić 10 przysiadów.
Aż 10 przysiadów? Dlaczego tak dużo?
Aisza, tylko 10 przysiadów.
No dobra.
Aisza, to nie są przysiady. Ja wszystko widzę. Do końca, do końca.
Dałam radę! 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i ostatnie 10. Ale się zmęczyłam.
Aisza, żyjesz tam?
Tak, widzisz? Może już koniec treningu?
Nie wstawaj!
A są jakieś ćwiczenia na siedząco?
Teraz będziemy biegać po schodach.
Jak to? Luzik, ona nie sprawdzi.
Masz zabrać tablet ze sobą.
O nie! Tak się zmęczyłam. Już koniec treningu. Pa! Wyłączam się.
Aisha, Aisha, obudź się. Aisha, wstawaj już.
Kolejny trener?
Aisha, zrobiłeś już zdjęcie? Wysłałeś filmik?
O co chodzi? Jakie zdjęcie? Jaki filmik? Nic nie rozumiem.
Nie słyszałeś o akcji charytatywnej? Hashtag Pho3nix dla WOŚP?
Nie, ja tylko jadłam słodycze.
No to widać, Aisha, wstawaj. Widać, że od dawna nie ćwiczyłeś.
Ja nie ćwiczyłam, ja przed chwilą ćwiczyłam. Z trenerką Anielą.
Nie widać, nie widać.
Dobra, tato, opowiadaj o tej akcji. Jakie zdjęcie? Jaki filmik?
Czyli tak, za każde sportowe zdjęcie lub filmik z hashtagiem Pho3nix dla WOŚP fundacja przekaże na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy 1 zł.
Naprawdę? Co mamy robić?
Cel akcji to wspólnie zebrać 1 milion złotych na
Na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy, tak?
prawidłowo. Liczy się Facebook, Instagram i TikTok.
Facebook, Instagram, TikTok. Mhm.
Mamy z wami czas do 7 lutego.
Tato, a my na pewno możemy wziąć udział w tej akcji?
Tak, każdy może. I dzieci, i rodzice.
Juhu!
To co, zaczynamy? To jest bardzo proste.
Nie wiem, czy dam radę. Nie mam pomysłu na ćwiczenia.
Daj mi swój tablet. Już, już pokazuję. Wchodzimy na kanał Phoenix Kids. Ćwicz i pomagaj. Tutaj mamy ponad 120 ćwiczeń dla dzieci w różnym wieku. Na pewno coś dla siebie znajdziesz.
I jeden, okej, dobra. Jeden, lecimy. Skip C, dziewczyny.
Ale fajne to!
Pracują. Oddychać głęboko cały czas.
Już, tato, zaczynamy. Mam ćwiczenie. Szybszy od geparda.
Pierwszym naszym ćwiczeniem są skipy A. Drugie ćwiczenie to podskoki.
Skipy A.
Trzecie ćwiczenie to skip B. Czwarte ćwiczenie to pajacyki, a piąte ćwiczenie to rozpędzany sprint. Go! Kolana wysoko.
Brzuch mi przeszkadza.
Panowie, jak wasze kolana?
Ćwicz, ćwicz, Aisha.
Wysoko.
Tak przeszkadza mi ten brzuch.
Przed nami kolejne ćwiczenie podskoki.
Tato, weź mój brzuch.
O, brzuch!
<laughs>
Co to jest, Aisha? Ale żart, Aisha. Dobra, ćwiczymy dalej.
Któryś wyskok, na przykład to czwarty znowu wysoki podskok. 5 sekund, jeszcze odpoczywamy i 3, 2, 1 i podskok. Panowie, my się umówmy, że 3, 2, 1, góra.
To może od razu nagrajmy TikToka z tym hashtagiem Feniks dla WOŚP.
Dobry pomysł.
Zaczynamy.
Adaś, góra. 3 sekundy i ostatni hop. I przerwa.
TikTok nagrany. Wrzucamy. Zobaczcie, to jest bardzo łatwe. Można wspierać akcje i codziennie publikować filmiki i zdjęcia. Tata, ćwiczymy dalej.
Uwaga, 3, 2, 1 i hop.
O, to fajne. Jak dziadek tak robi też.
To trzecie ćwiczenie i nie skończymy, zostaną nam już tylko dwa. Ćwicz.
Tata, ty rób przysiady, a ja ci zrobię zdjęcie. Zaczynaj.
5, 6, 7, 8.
Już gotowe. Wrzucam na Instagrama i dodaję hashtag Feniks dla WOŚP. Jak myślicie, damy radę zebrać 1 000 000 złotych? Ja myślę, że tak. Zdjęcie i filmy możecie wrzucać codziennie.
Liczy się Facebook, Instagram i TikTok. Ćwiczcie razem z rodzicami.
To jest super akcja. Dzieci wspierają dzieci. Zadzwonię do Anieli i opowiem jej o tej akcji. Aniela, słuchaj, zbieramy 1 000 000 złotych. Hashtag Feniks dla WOŚP.
Wiem o akcji, już wrzuciłam zdjęcie.
Tak? No to super.
Aisza, gdzie jest twój brzuch? Moje ćwiczenia ci pomogły, tak?
To jest mój brzuch! A ćwiczenia tak były dobre.
Co, poduszka?
Kochani, kończymy już na dzisiaj. Pamiętajcie o akcji Pho3nix dla WOŚP.
Dzieci wspierają dzieci. Wszystkim papa.
Jeżeli filmik Wam się spodobał, to dajcie łapkę w górę. Ćwiczcie i do zobaczenia. Pa, pa! Ja nie ćwiczyłam to przed chwilą, czy trzeci prowadziłam.